Witajcie. Dziś słów kilka o instrukcji print. Instrukcja print służy do wyświetlania napisów lub zawartości zmiennych na naszym urządzeniu wyjścia. Zacznijmy od drobnej dygresji, czyli o różnicy między Pythonem w wersji 2.7 i niższymi oraz w wersji 3.6 i wyższymi. W obu tych typach istnieje instrukcja print. Natomiast działa ona nieco inaczej. W wersji 2.7 mogę napisać w apostrofie Ala ma kota i ten komunikat zostanie wyświetlony za pomocą printa na ekranie naszego terminala. W wersji 3.6 i wyższych po zrobieniu tego samego pojawi się błąd. Otóż w wersjach 3 z kropeczką instrukcja print wymaga stosowania nawiasu. A więc, żeby ten komunikat pojawił się poprawnie i w ogóle każdy komunikat wywoływany za pomocą instrukcji print, a po instrukcji print musi pojawić się nawias. Co się stanie, jeżeli ten nawias zastosuję w wersji 2.7? Też mój komunikat pojawi się poprawnie. Wszystkie omawiane tutaj instrukcje będziemy omawiać dla wersji Pythona 3.6 i wyższych, głównie dlatego, że zdecydowana większość z Was pewnie z takich wersji Pythona będzie korzystać. Natomiast gdyby się miało okazać, że będą występować drobne różnice składniowe związane z Waszą wersją Pythona, no to proponuję albo sugerować się komunikatami, które od razu wyświetla nam interpreter, albo szukać informacji w dokumentacji, albo pisać do mnie. Co jeszcze umożliwia nam instrukcja print? Umożliwia nam wyświetlenie kilku łańcuchów znaków koło siebie. Jednym łańcuchem znaków niech będzie imię Ala, drugim łańcuchem znaków niech będzie imię Tomek. Jak widzicie, jeden łańcuch znaków umieściłem w apostrofach, drugi łańcuch znaków umieściłem w cudzysłowie. Nie ma to najmniejszego znaczenia, oba te sposoby są równorzędne. Jedyne, czego nie możemy zrobić, to otworzyć za pomocą apostrofu, a zamknąć za pomocą cudzysłowia. Wywoła to błąd. Łańcuch znaków rozpoczęty apostrofem musi zakończyć się apostrofem. Dlatego taki napis sprawi, że wszystko, co jest od pierwszego apostrofu do drugiego apostrofu, zostanie potraktowane jako jeden napis, a nie dwa osobne napisy. Co więcej, możemy łączyć łańcuchy znaków ze zmiennymi. Zmienna imię niech zawiera imię Mateusz.
Mogę teraz napisać zawartość zmiennej imię bez cudzysłowia i apostrofu, bo tak podajemy nazwę zmiennych, a następnie się z tym imieniem przywitać. Pojawił się napis. W miejscu zmiennej imię podstawiona została zawartość tej zmiennej. Następnie pojawił się napis witaj. Co jeszcze? Możemy wyświetlać zawartość tablic. Oczywiście taka tablica musi być zdefiniowana w pamięci naszego komputera. Nazwijmy ją sobie A i niech taka tablica zawiera imiona. Ala, Aga, Adam, Andrzej. Napisanie print A spowoduje wyświetlenie na ekranie zawartości naszej tablicy. Może się tak zdarzyć, że chcemy wyświetlić kilka elementów, łańcuchów lub zmiennych, ale niekoniecznie chcemy oddzielać je od siebie przecinkiem, tak jak to było w poprzednich przykładach. Zdefiniujmy sobie kilka zmiennych, które dla odmiany będą liczbami. Teraz, jeżeli wyświetlę liczby B, C i D, na ekranie monitora pojawi się każda z tych zmiennych oddzielona od kolejnej przecinkiem. Przypuśćmy, że ten separator chciałbym zdefiniować w inny sposób. Mogę napisać separator równa się i zdefiniować ciąg znaków, który będzie te liczby od siebie oddzielał. Niech to będzie myślnik, dwukropek, myślnik. Jak widzicie, pomiędzy każdy z moich elementów został dostawiony taki właśnie separator. Co by się stało, gdybym dla tablicy chciał zastosować taki separator, czyli zdefiniować separator i niech będą to trzy dwukropki. Nie ma żadnego efektu. Dlaczego? Dlatego, że najpierw został wyświetlony w całości element A, a dopiero później ustanowiony został separator, ale ponieważ nie ma drugiego elementu, który miałby być od elementu A oddzielony, więc ten separator nie został zastosowany ani razu. No ale często się zdarza, że nie chcemy wyświetlać elementów tablicy w taki sposób, tylko w inny. I tutaj z pomocą przychodzi nam metoda join.
A mianowicie mogę zdefiniować element oddzielający, niech to dalej będą trzy dwukropki, a następnie dołączyć do niego zawartość mojej tablicy. A błąd. Otwarłem cudzysłowiem, zamknąłem apostrofem. Dalej błąd. Za dużo nawiasów. Jest, działa. Do trzech razy sztuka. Jak widzicie, został wyświetlony pierwszy element mojej tablicy, następnie element rozdzielający, drugi element rozdzielający, trzeci element rozdzielający i czwarty element mojej tablicy. Najważniejsze do zapamiętania. Print służy do wyświetlania elementów na ekranie naszego monitora. W princie możemy łączyć ze sobą łańcuchy znaków oraz łańcuchy znaków z zawartością zmiennych. Najlepiej oddzielać je od siebie przecinkami. Moglibyśmy teoretycznie wypisać dwa łańcuchy znaków, nie dając pomiędzy nimi przecinka. I zadziała to. Zostaną potraktowane, sklejone razem ze sobą, potraktowane jako jeden napis. Natomiast jeżeli w taki sposób próbowalibyśmy dokleić jeszcze zawartość zmiennej, pojawi się błąd. Błąd składni. Dlatego najlepiej każdy jeden łańcuch znaków od kolejnego oddzielać przecinkiem. Wyświetlił się łańcuch znaków Ala zapisany w apostrofach, łańcuch znaków Tomek zapisany w cudzysłowie oraz zawartość zmiennej imię, w tym przypadku Mateusz. Dziękuję wszystkim za uwagę, życzę miłego dnia.